Witajcie. Dzisiaj gramy sobie na niewidzialnym trybie. Dzisiaj jest to nagroda. Mapa wyróżnijcie, jest to ja w ogóle na niej nie grałem, odkąd wyszła ta mapka. I na taką mapkę ciekawy nawet byłby Squeak według mnie.
I'm so overpowered.
Więc z Squeakiem sobie zagramy. Jeszcze można w tych krzakach się tak fajnie ukrywać. Ale mało trochę tych krzaków. Jeszcze nie grałem na tej mapce.
Let's see what's buzzing.
Zrobić sobie niewidzialny tryb. No dobrze, cheeseburger. No nie. Dobra, wygrywamy. Ja tutaj w krzaczkach posiedzę na chwilę, ale się te dynie uśmiechają. A może teraz sobie pójdę. No tutaj zabił Fox. No. A ten Frank tutaj wszystko poniszczył. Ciekawy do siebie. Dobrze. 10 gwiazdek to już na spokojnie. Wygramy. Zabiję te gwiazdki. Dobra, tutaj Stu jak zawsze.
Dobra. M zbiorę.
Does someone here unfollow me?
Nawet obok była. Nawet nie wiedziałam, że ja na Squeaku mam piątą moc, a nie czwartą. Dobra. O Jezu, naprawdę.
I'm only here for the trophies.
O!
Hashtag I'm so gonna win everything.
Team przebrań. Bo ma gadżet, Shelly ma gadżet.
Gotta get rid of that. Hashtag I'm so gonna win everything.
O ja oboje!
I'm so overpowered about this.
No nieźle.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Czy ktoś jeszcze przeciw ma gadżet? Nie.
Hashtag I'm so gonna win everything. Hashtag I'm so gonna win everything. I will destroy you. Are my neighbors serious? Hashtag I'm so gonna win everything. Hashtag I'm so gonna win everything.
Dobra, już nie ważne. Nie.
I will destroy you.
Ja się podkradnę.
Hashtag I'm so gonna win everything. Time for a detox. Hashtag I'm so gonna win everything.
Dobra, wyszło.
Hashtag I'm so gonna win everything.
No i tym razem chyba przegramy.
I'm so overpowered about this.
Dokładnie. No! No! Przeze mnie.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Abyśmy tak to wygrali. Co to w ogóle to znaczy?
Ugh, does someone here unfollow me?
Ta Bea nawet sobie dobrze poradziła, więc sobie weźmiemy Bea.
Beautiful. So many specimens to discover.
Dzisiaj chyba mam właśnie gadżet do Bea. A nie, ja mam do Daryla i do Penny, dobra. Gramy sobie Bea. Pamiętajcie, żeby nie przegapić mojego openingu, który będzie za kilka minut.
Let's go explore!
To może być nawet mocny. Ciekawe, czy coś...
Buzz off!
No wiecie. Tak.
Dobra. Od razu wiem, że Darryl ma gadżet na i są dwa Barleye. Przeciwny Barley ma gadżet. Bull też ma gadżet, ale Buzz nie ma. Po co ja w ogóle podchodziłem do jego koła, znaczy ja go nie widzę, ale jakoś umiem określić. On był, tą amunicję, nie mogę się zabić takiego. No! To się nie traktuje pszczółki. No. Jak przez to, że ja mam jedną amunicję, ale dlatego pewnie zrobili zbij, bo raz zadaje mniejsze obrażenia, a raz większe. Pewnie dlatego zrobili jedną amunicję. Teraz to by mi wiedzieli. A, możecie napisać w komentarzu, czy ktoś ma buga z Lolą. Na przykład ja nie mam, ale jeszcze sobie za chwilę sprawdzimy.
Buzz off.
Też przegramy. Pokonam tego Barleya. No. No dobra. Zobaczmy, czy mamy tego buga.
So many specimens to discover.
No i co, bierzemy sobie nas. A, dobra. Naprawili buga.
Say hello to my little friend.
I teraz Lolę mamy nowi zadymiarze już wkrótce w końcu.
Time to steal the show.
No tu testujemy Lolę w końcu. Testujemy Lolę. Dobra.
Ready to shine. Hola, darlings.
W ogóle co to jest za emotka? Dobra, przyjrzyjmy się. Taki gwiazda z lisa, no dobrze. I teraz to, na co czekaliśmy. Zrobimy sobie Simon Mówi z Lolą.
Say hola, darling.
Ja chcę zobaczyć, czy ten grom zadaje te same obrażenia, co.
Time to steal the show.
Dobra.
Czekaj.
Hola, darling. Double trouble.
No, chyba takie same. Dobra. Jeszcze raz sobie próbujemy Simon Mówi.
Hola, darling.
Tu takie same. Ej, no ta Lola nawet może być niezła.
Hola, darling. Double trouble.
Dobra, zobaczmy jeszcze na szybko, bo zapomniałam. Stop klatka. Ego Loli przestaje się ruszać, aby... A, to już wiemy. I póki co będzie tylko ta improwizacja. Oczywiście zagramy Lolą, jak tylko oczywiście wbija karnet. Bo to też zależy ode mnie. A co? Mamy jeszcze czas, żeby sobie zagrać może rundeczkę ośmiobitowcem. Mamy czas. A, i to jest dziwne, że jeszcze nie ma tej aktualizacji, a oni już nam przypominają o klubach. Więc dobra. Przetestowaliśmy sobie Lolę w końcu. Więc tak. Mimo że ośmiobitowiec jest najwolniejszy, może być dobry na nagrodę. No wiedziałem, wiedziałem! Wiedziałem, że ktoś tam się ukrywa. No. Straciłaś pipa. Dobra, odpaliła sobie gadżet bez sensu. Ja mam chyba dzisiaj ten drugi gadżet. Typowy. Dobra. O. Po co odpaliła ten gadżet?
Let's go!
Ej! Bronić podwajacza. O, dzięki Brock, że korzystasz.
Nawet wygrywamy. O Jezu, ja mam cztery gwiazdki, w tym jeszcze tą najważniejszą. Niebieską. Dobra, dobra. Jeszcze to wygraliśmy. Na sam koniec. O, miałem nawet najwięcej pucharków ze wszystkich członków. I sobie przeczytamy opis
Player one, get ready.
No dobra.
Roll out the red carpet.
Chodziła na pewno tylko Dobra. Fajny opis, a ja się z wami żegnam i pa pa!